I błędem numer 3 jest to, że masz spięte barki, spięte ramiona, plecy, korpus. I wtedy robisz tak. Ręce napięte, za duże kroki, korpus jest spięty i tańczysz tak. Potem jeszcze, jak powiemy ci, dorzuć barki, to robisz tak. No fajnie to wygląda? Średnio. Bardzo podobna zasada. Jeżeli rozluźnisz to miejsce, rozluźni się bark, rozluźnią się plecy. I o wiele łatwiej ten cały ruch będzie można wykonać. Kiedy robiąc najprostszy hitch for step, na szerokość barków, rozluźnisz łokcie, plecy, pozwolisz swojemu ciału płynąć i tańczyć swobodnie, na luzie. Wręcz możesz sobie wyobrazić, że zrób z samego siebie sobie żarty i po prostu sobie potańcz. Zobaczysz, że nagle się aktywuje taki luz, który pozwoli tobie tańczyć swobodnie i lekko. I tak to powinno wyglądać.